Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ciekawostek, czyli już trzecim odcinku. W tym odcinku pokażę wam trzy ciekawostki dotyczące stricte farmienia, a dokładnie jak szybko kopać jackhammerem, ice pickiem i tym podobne. Bez przedłużenia, zapraszam do oglądania. Pierwszą ciekawostką, tak jak powiedziałem, będzie jackhammer, a dokładnie jak szybciej kopać jackhammerem. Żeby szybciej kopać jackhammerem, trzeba klikać, bo większość osób w tej grze trzyma, nie wiem czemu, ale intuicja im mówi, że po prostu trzeba trzymać. Zobaczcie sobie. No, właśnie tak dużo osób robi, a to jest zły sposób na farmienie skałek, ponieważ korzystniejszy i szybszy sposób to jest klikanie. Jeden, że wasz jackhammer mniej straci HP, to o kilka sekund szybciej skuje skałkę. Sami zobaczcie. Wydaje mi się, że widać tę różnicę. Znaczną. Więc jeszcze raz wam tutaj pokażę, nie będę się odzywał i od razu przejdziemy do następnej ciekawostki. I sami sobie porównajcie, że jest szybkość inna. Drugą ciekawostką w tym odcinku będzie Ice Pick, a dokładnie jak szybciej kopać Ice Pickiem. Dokładnie to samo co z Jackhammerem, tylko że tu jest inna metoda na to, żeby szybciej kuć skałkę. W przypadku innych kilofów najlepszym sposobem na kucie skałek jest trafianie w złote punkty, nie licząc Jackhammera, który docelowo sam wali w złote punkty, mimo że w nie nie celujesz. Ale do rzeczy. Mamy Ice Picka, większość osób kopie w złote punkty. Już wam pokazuję. Właśnie w te złote punkty. Sami sobie policzcie. Kiedy będziemy walić tylko w złote punkty, wyjdzie nam 6 uderzeń. Sami zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ale jednak walenie w złote punkty nie jest do końca najszybsza, ponieważ kiedy spudłujecie pierwsze uderzenie, zaoszczędzicie na tym jeden cios w skałę. Sami zobaczcie. 3, 4, 5. 5 uderzeń i skała jest zniszczona. I jedno uderzenie szybciej. Może to nie jest jakoś bardzo znaczne, ale zawsze, zawsze trochę szybciej wam minie farmienie. Na sam koniec tego odcinka chciałbym wam bardzo podziękować za to, że cały czas mnie oglądacie, że mimo, że miałem liczne przerwy i że nadal mam, ponieważ trochę Nie za bardzo mam czasu na gry, jednak znajduję tego czasu wystarczająco, żeby nagrać raz na jakiś czas, raz na tydzień, jeden, dwa odcinki na YouTube'a. Mam nadzieję, że to doceniacie i zalajkujecie ten odcinek, zasubskrybujecie kanał, o ile jeszcze tego nie zrobiliście, z dzwoneczkiem. Dodacie jakiś komentarz, który może zaproponować jaką ciekawostkę powinienem zaprezentować w kolejnym odcinku, <clears throat> jaką ciekawostkę chcielibyście tu zobaczyć. Bardzo dziękuję za to, że mnie wspieracie. Chciałbym też, jeżeli jest taka szansa, poprosić Was o udostępnianie tego filmu znajomym, żeby ten film dotarł do jak największego grona graczy Rust. Z mojej strony to wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Do kiedyś.